Oh, a big fucking Krogan guy.
Cześć, ja jestem Weak, a to jest kolejna część z multiplayera z gry Mass Effect trzy.
Hey, Krogan guy. Hey, Krogan guy. Hey, Krogan guy.
Tym razem jest to postać moja nowa, kwariański szpieg, w zasadzie Quarianka, nie Quarian.
Hey, Krogan guy.
I nie uwierzycie, ale gram snajperką, tym czym nie potrafię za bardzo, ale tutaj nawet mi daje, daje radę.
Don't touch. It's mine.
Gram trzeci raz bodajże tą, tą postacią i się fajnie ca-, cał-, całkiem gra. To jak widać znowu, o, nie trafiony.
Ha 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 ha, it's mine.
Znowu za przeciwniku mamy żniwiarzy.
You're really big Krogan guy. Stop shooting me.
Z tą ekipą gram już chyba trzecią planszę, fajnie się nimi, z nimi gra. Taka typowa kooperacja. Nie ma tak ci-, ciszy, te, takiej ciszy, chociaż tutaj dowódca trochę za, za dużo czasami gada. Ale powiem szczerze, no naprawdę fajnie się z chłopakami gra. Jest dużo, dużo, dużo komunikacji. I nie ma takiego samolubstwa, jak to czasami bywa, że niektórzy lecą i załatwiają wszystko. Ale mniejsza o to.
So tough.
Wracając do mojej postaci, jest to kwariański szpieg.
That's all.
Yy, snajperkę mam nową. W pakiecie widmo dostałem. Jest to... Snajperka się nazywa Wdowa. Wdowa dwa bodajże. Wdowa dwa chyba, jeżeli dobrze pamiętam.
Whee! I'm so fast.
No tak.
Whee!
Jeden minus tej snajperki to taki, że waga, jej waga. Nie wiem, jak to jest w innych snajperkach, bo tak jak mówię, to pierwszy raz gram snajperką w jakiejkolwiek zresztą gry.
Oh, I hate that mission.
Ale w tej grze akurat właśnie, właśnie spodobało mi się tutaj. Dwie, dwie, trzy plansze zagrałem i powiem szczerze, fajnie się gra. Jak naprawdę, jak na razie grałem na mapie B L, czyli tej, która była dostępna na...
One upstairs.
Co tam jest? Która była dostępna w demie. I na tej mapie, nie pamiętam, jak się ta mapa nazywa, powiem szczerze. Wyzwanie jest brązowe, no gdyż moja Quarianka jest dopiero na szóstym level, poziomie, także nie było sensu. Chodź tu. O, chyba to nie tak miało być. Ale tak też może być. Dobra, o czym mówiłem? A, o tym. No, na siódmym czy na szóstym poziomie mam tą Quariankę.
Upstairs.
Hey, Krogan gun on, on my ass.
Także nie było sensu grać innego wyzwania.
Go now. We need a cover.
Salariańskim inżynierem ostatnio gram na srebrnym. Jest dużo, dużo ciężej, ale więcej punktów się dostaje, więcej kasy przede wszystkim. Gdyż te pakiety widmo zawierają naprawdę bardzo fajne rzeczy, mogą zawierać. Unikatowe. Właśnie chyba tą snajperkę dostałem jako unikatową, czyli taką złotą, w złotej oprawie, czy w złotej ramce. O, teraz ładnie to trafiłem. O, wychyl się. Je, następny. Słaba mobilność jest tej broni, no ale to cóż, no tak bywa przy snajperkach.
Aha.
Coś za coś. Siła ognia w zamian za małą pojemność, małą pojemność magazynku, jak i przeładowanie po każdym strzale. Czyli niska szybkostrzelność. Ale powiem szczerze, fajnie się gra. Coraz bardziej mnie zaskakują właśnie te postacie. Próbuję każdą, którą odkryję, którą dostanę, zagrać chociaż jedną czy dwie mapy. Tą Quarianką mi się fajnie gra. Mimo to dopiero trzecia mapa, ale powiem szczerze, no jestem zadowolony. Jak nigdy snajperką nie gram, bo jakoś nie bardzo umiem grać snajperkami, nigdy nie byłem zwolennikiem snajperek. Jak ja to mówię, zawsze mi się ręce za bardzo trzęsą do takich rzeczy, ale tutaj się fajnie gra. Naprawdę można fajnie zagrać. O, w swojego chciałem strzelić. No cóż, bywa. Kurde, nie mogę sobie przypomnieć, jak ta mapa się nazywa. Mam cię. No, kolejna mapa pokonana. O, teraz będzie trudniej.
Kill the big creature.
No co ty nie powiesz?
Nice one.
No chodź tu.
Second one upstairs.
A, udało się. O, amunicja właśnie, tu jest to denerwujące. Tutaj mam chyba, jeżeli dobrze pamiętam, dodatkowo głowę dawaj.
Concentrate fire on the big creature.
No nie trafiłem. O Jezu! Z dwóch metrów takiego wielkiego gnoja nie trafić, ale ze mnie łajza.
Nice one, guys.
Ale ze mnie łajza. Następny. Następna fala. O ty gnojku, jak ja ich nie cierpię. Nie potrafią tak napsuć krwi. Te pustoszyciele, czy jak oni tam się zwią. Jeszcze do...
Concentrate fire.
O ty gnojku. Dobrze, że sam akurat... Akurat był gość koło mnie.
Nice work. Now I.
Następny. Patrzcie no, ile ja już w niego razy strzeliłem? Chyba z sześć albo nawet więcej. Wreszcie, gnoju, nie żyjesz. A, headshot. Yeah. Następny, please. Yeah. A, i to mi się podoba w tej snajperce. Tym bardziej, że te postacie nie, nie są zbyt szybkie, także łatwiej mi jest trafić. Tak jak mówię, nie zawsze się gdzieś ręka pod koniec, zaraz przed strzałem może zatrząść. Ha. Yeah. E, ten był łatwy, ten był łatwy.
Nice work.
Dobra, next. Kurde, znowu brak amunicji. Dobra, to sobie już nie będę pakietu niszczył. Znaczy... O, wiadomo, o co chodzi. Pewnie do niego nie zdążę, oni będą pierwsi. Gdzieś tutaj na dole jest ten ostatni. O, wiedziałem. Dobra, czas wracać na górę.
I kill Asari first.
O, Banshee, Banshee. Znowu ten dupek. Ten kamuflaż troszkę dziwnie działa. Raz mnie widzą, raz mnie nie widzą i to nawet nie chodzi o to, że akurat ja im się pojawię, czy zniknę zaraz przed ich oczami, ale na przykład zachodzę z, od tyłu przeciwników.
Concentrate fire on Asari.
Nie wiem, czym to jest spowodowane. No, może takie, żeby nie było za łatwo. Albo po prostu, no jeszcze, no nie wiem, ja gram dopiero drugi raz.
Sorry upstairs with us.
Także no nie powiem.
Banshee, whatever.
Ej, nie trafiłem jej w łeb, czy przestrzeliłem? No to pizda. O, teraz chyba raczej na pewno nie trafiłem. Ale wcześniej mi się wydawało, że trafiłem. Dobra, to w dupę dostaniesz.
Nice.
Udało się. O, asysta tylko. A jeszcze gdzieś są jacyś. Amunicja. No, jesteśmy już gdzieś chyba w połowie. Jeszcze jeden został. Ale oni sobie już poradzą. Co teraz? Pewnie Banshee z dwa brutale, albo dwie Banshee ze cztery brutale.
Don't split up.
Ósma fala, także już blisko końca, blisko końca. Znowu te gnojki. Prosto w oko. Aj, piździarz. Teraz ty chodź. O, w nie to trzeba walić tą snajperką. Aj, teraz nie trafiłem.
Big creature.
No. Jeszcze jeden. A, schowała się tylko. Jest, wreszcie. Ta mapa jest typowo dla snajperów. Nie grałem jeszcze w zamkniętej mapie, tak jak to jest na przykład baza, ta wielka baza, czy ba, ogromna. Nie, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Nigdy nie mam pamięci do takich rzeczy. Nie mogę sobie przypomnieć właśnie. Guys upstairs.
Okay.
O. Znowu amunicji brak.
Przeładuj.
I take it. Hell my back.
Jeszcze jeden strzał. Yeah.
Nice one.
Dziewiąta, dziesiąta i później ucieczka.
Uh, the Asari again.
No. Benshi, Benshi. Jak ja ich nie lubię. No tak jak mówiłem, już troszkę pograłem w, w tego multiplayera i powiem szczerze, ja sobie, ja się zajmę tutaj tym brutalem.
Asari here. Enemy guy.
Powiem szczerze, że faktycznie y, żniwiarze są najtrudniejsi zdecydowanie.
We should go, we should go.
Aj.
Wait.
Amo, amo. Lecę do niego, ale chyba nie zdążę. Chociaż... A, podnieś się. Nie, nie podnieś się. Ślepy jestem. Wstawaj, gościu. Żniwiarze są zdecydowanie naj, najtrudniejsi.
Nice.
Najdziwniejsze jest to, że najłatwiejsi są getci. Powiem szczerze, naprawdę. Wiem, że tam w tym w poprzednim filmie, co nagrywałem, to właśnie chyba z gettami, jeżeli... Nie, z, też ze żniwiarzami. Ale getci mimo wszystko są najprostsi. Tam nie ma tutaj taki, tam nie ma takich y, dużych postaci, tych wielkich, które potrafią napsuć krwi, tak jak na przykład a uda mi się, będę pierwszy, będę pierwszy. Nie udało mi się. Tam jest tylko ten wielki y, behemot getów, kilku co lata z rakietnicami, jeden tak jakby z płomieniem plazmy czy z czymś.
Go, go, go.
No w każdym razie powiem szczerze, no bywało, bywało dosyć łatwo z tymi gettami.
Okay, we need Asari. Nice.
Taka, może nie bardzo łatwo, ale jest duża różnica tu dostrzegalna poziomu trudności. Na przykład na Srebrze są znowu bardzo mocni, mocny jest Cerberus. Jak się kilku inżynierów nas obejdzie, porozstawiają wieżyczki,
Watch for Asari.
to potrafią naprawdę napsuć krwi. Bo dość, że trzeba strzelać w tych, co biegają cały czas, to jeszcze w te wieżyczki, a te cholerne wieżyczki mimo...
Careful.
Oj, ty pizdo. Te wieżyczki mimo tego, że nie mają zbyt wielu, zbyt wiele energii, ale jak są tak trzy ustawione wokół, to czasami jest naprawdę ciężko, bo one strzelają bardzo szybko, bardzo potrafią zranić człowieka.
I'm going to ammo.
Mam cię. Nie wiem, gdzie, gdzie on jest, gdzie jest teraz?
Can I take Asari from my side?
A, trafiona. Nie wiem, nie słyszę cię, gościu, co ty mówisz. Trafiona.
Jeszcze jeden strzał. Nie, więcej. Dobra, to on się tam zajmie tymi, a ja tymi, bo te ci mnie tak...
Going to update.
O, i znowu ta pizda. Po kolei, po kolei. No, są tak denerwujące, tak mnie... Chyba najbardziej wkurzająca postać w grze. W tym multiplayerze. Znowu nie mam amunicji. I ostatni pakiet poszedł się kochać. Oj, dostałem. Ja sobie polecę od tej strony. Tego gnojka załatwimy. No kamuflaż jest fajny, bo czasami można właśnie polecieć na tyły wroga.
I'm okay.
Polecieć na tyły wroga i zajść od tyłu. A. Aj. To nie miało być tak.
We're coming.
Thanks.
Go, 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 go.
Muszę się trochę... O, Banshee znowu.
Don't
Kolejna. Wow, wow, wow. Ty. I po. Ach, jednego mniej mam. Kurde, zapomniałem, że jak y, włączam... Y, chcę przeładować i w tym samym momencie włączam kamuflaż, to ona przesta przestaje przeładowywać.
shouldn't head. Nice.
O, załatwione. Dobra.
Ten here. Careful.
My zostaliśmy tylko we dwóch. Ten nie żyje. Gdzie jest czwarty? Wyszedł?
I snap.
Już cię podnoszę, kolego, już cię podnoszę.
It's safety.
O!
Take a Rafni for a sniper position.
O, już ma to. O, udało się. Dobra. To była dziesiąta fala chyba, czy dziewiąta? Dziesiąta. Dobra, lecimy na górę, lecimy na górę. Znaczy nie, do, do lądowiska. I tu może być gorąco, bo tutaj będą chyba trzy Banshee.
Oh, already?
No i kilku, kilku zapewne brutali.
It can be hard.
Więcej chyba się będzie trzeba skupić na ucieczce niż na, niż na, niż na walce. Ale zobaczymy, jak to idzie. A ty gdzie tutaj?
I znowu mężczyzna. Ona jest w ciąży. A! Wygląda, jakby była w ciąży. Pipa. Masz w ten kakaowy łeb. W dupę. Jeszcze pancerz tylko został. O, a ja nie mam ammo. Szlak. Trzeba lecieć po ammo. O, jeszcze mi pizda trafiła. O, tędy. Nie. Kurde, nie pamiętam, gdzie tutaj na tej mapie są rozstawione amunicje. Wiem, że tam na, z tyłu na pewno.
Go there, go there.
Właśnie muszę tam lecieć, niestety.
Run in circle. Follow my lead.
O, i snajperką to sobie mogę z daleka walić.
Follow me, follow me.
No dobra, biegniemy za tobą. No w zasadzie dobra taktyka, no nie ma co walczyć.
Double time, guys.
Jeżeli oni mają tyle siły, a nam zostało tylko dwadzieścia sekund do końca. Równie dobrze można ich zrobić w konia
From extraction point now.
i trochę nadrobić czasu.
Kill this most, this is sniper.
A i znowu nie przeładowałem. No jeszcze jedna, jeszcze jest, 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 jest. Mimo że nie załatwiliśmy wszystkich, ale udało się.
Nice ball.
Dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę, za oglądanie. Już wkrótce kolejne części z Mass Effect, z multiplayera, jak i z singleplayera. O, szósty level miałem. Awans, gotowość galaktyczna. Gotowość galaktyczna mam już chyba dziewięćdziesiąt siedem procent tutaj w multiplayerze. O, nawet ładny punktów się zdobyło. Dziesiąty, pięknie. Dobra. Ja się z wami żegnam. Wkrótce planuję właśnie wypuścić odcinek, gdzie będę więcej opowiadał o poszczególnych postaciach. Na razie wam dziękuję. Zapraszam ponownie wkrótce. Weak Player. Do zobaczenia. Hej!
Fuck.